Cześć, siemanko widzowie, ja jestem Jakubmalpa05, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Ole, ładna czacha. Dobra, tak to bez przedłużania, zaczynamy. Jeśli pamiętacie, w ostatnim odcinku zbudowaliśmy tam schody. Okej. Chodźmy od razu zjeść jagódki, jeśli jakieś mamy, a na pewno jakieś mamy. Żeby pełny głód uzupełnić. Dobra. Także w dzisiejszym odcinku pójdziemy z... O! Kurczę, serio? Serio nie trafiłem? Z takiego bliska? No wstyd. Dobra, pierwsze co bym zrobił, to bym w sumie popatrzył, czy mogę na przykład coś zrobić ze skóry jelenia. Jakąś torbę, coś. Bukłak, torba na dzidy. To mi w sumie nie jest potrzebna z futra królika. Kołczan, ale potrzebuję trzech. To też nie. Ze skóry dzika mogę torbę na O! Torby na kamienie mi się przydadzą. Zróbmy sobie trzy liny. Tak, dzika i lina. Trzy liny. Dobra. Mamy torbę na kamienie. Usuń. Dobra. Także, jak pamiętacie ostatnio, nie wiem, czy to było dokładnie ostatnio, udaliśmy się do wioski osadników tej krainy i widzieliśmy cave'a. Ja bardzo chętnie bym go zwiedził, bo teraz znam ciekawy sposób. Mianowicie biorę to i to i mam pochodnie z mojej siekierki. Przez to będę więcej widział. I też mam nadzieję, że tamten cave, co tam widziałem, nie będzie w wodzie jak tamten. Potem dosłownie nic nie widziałem. Przez tą wodę samą. O, i właśnie jeszcze jedno. Zróbmy linę, bo z liny mogę zrobić chyba jakąś ciekawą rzecz. Buty z futra królika, torba na dzidy, to nie. Ciepły kombinezon, bukłak, rakiet, coach. Ty, no nic nie ma. Myślałem, że mogę A nie, czekaj, to z taśmy się chyba proce robiło. A taśmy w ogóle, co mogę zrobić? Łuk własnej roboty z światłem. Uuu. Czy tu będzie latarka jakaś? O, z proce właśnie mogę zrobić jako pierwszy jest. Materiał wybuchowy. A czy mam wszystko na materiał? Alkohol, to. To i... Nie, baterii nie. Co było jeszcze potrzebne? Pieniądze. To są pieniądze, tu są. Co jeszcze? Zegarek. Czekajcie, alkohol jest. Taśma, taśma, taśma. Nie, taśma też jest. A, ten dysk. Dobra, i mamy materiał wybuchowy. Weź. I ja mogę go rzucić? Rzućmy. A jeszcze właśnie dynamit zdobyłem ostatnio.
Nie gadaj, ja mogę tak drzewa ścinać. No to już wiem wszystko, co potrzebowałem. Do szczęścia. Pozbierajmy patyki. Teraz jak mogę więcej zbierać, to wezmę. Jestem ciekaw, co tam będziemy... Czego będziemy świadkami w tym cave'ie. A właśnie, a pióra jeszcze mam najwyżej. Mam idealnie, zrobię sobie więcej strzał. Niestety kołczana jeszcze nie mam. Jaszczurka. Ej, ona by się przydała akurat na pancerz. No i chyba jej nie zabiję. Szkoda. Ej, aha, to są jagódki, mogę zjeść. Ej, to są zatruwające. Dobra, tkaniny. Więcej tkanin, to się przyda. O, i tam jest cave. I się akurat ciemno robi. Ej, ja mam idealny pomysł. Weźmy sobie B. Patyku ma sporo, więc zróbmy sobie to schronienie. Nie mogę przytrzymać niestety. Trzeba wyklikać. I ustawmy sobie tutaj spawna. Zapis. Proste. O! Z niego też będą pieniądze? <laughs> Tu czaszki jeszcze mogę zbierać. A z czaszki chyba to się robiło. Maczugę. Pokażcie mi ją, jak na przykład obrażenia ma. Szybkość tragiczną, blok całkowity prawy i obrażenia też całkowite. No ta się... A ta włócznia... Ej! Ta włócznia ma lepsze obrażenia, ona pod... W razie czego biorę włócznię, ona jest pod dwójką, dobra. Ej, tu schodzimy jak... Ale tu dziwne dźwięki, ja nie mogę. Dobra, i podpalmy, zobaczmy, ile to nam światło będzie dawało. O! I świetnie. Tak, co tu mamy? Czaszki, leki. Kolejną... Ej, mapę mamy! O! O, właśnie o to mi chodziło. I kompas! Ho! O, i zrobiłem o, i widzicie, mam osiągnięcia w końcu, udało mi się. Dobra, zrobiłem kompas, osiągnięcie, żeby zdobyć kompas. I mam kompas. I kolejne jabłko pasażera. Alkohol. Ej! Nie, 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 nie. Widzicie to, co jest? Lakier do włosów. Chyba wiem, jak go już użyję. Tu mam jedzenie. Pieniądze, tkaniny. Czekajcie, czy to działa tak, jak myślę? Weź ten spray.
O kurwa!
O!
Ale nie oświetla mi nic. No ale zawód akurat o to chodzi. Jeśli o to chodzi, to zawód. Że mnie nie oświetla. Dobra, dajcie mi siekierę jeszcze. Coś tu jest? Halo? No jest kasło. Jest. Co się stało? Czemu ja mam... O, zniknęło. Dobra. Kolejny obrazek. Znaczy obrazek. Jakaś gazeta z notką. Ciekawe, o co może chodzić. Dobra, tu widzę, że chodzimy jeszcze głębiej. Nie gadaj, że to jest kolejna woda. Całe szczęście nie. Ale schodzimy jeszcze niżej. Uuu. Oj, dobra, żyję. Myślałem, że spadłem. Dobra. Co to? Są trupy. Że go nie zjedli? Dziwne. Dzień dobry, dzień dobry. Ktoś tu jest? Halo? Oby tu nikogo nie było, naprawdę. Więc świetny klimat wam robię. Wiem, wiem. O, tu mamy jak... O! Siemano. Zdychaj. Okej. I mogę chłopa wziąć i go spalić na pancerz. Coś jeszcze? Ej, tu są drzwi jakieś. To jest za... Aj, mogę to zniszczyć. Teraz widzę, że nam się pochodnia skończyła. Ej, tu muszę kucnąć. Uuu. Zapaść się. Dobra. Może gdzieś latarkę znajdę, bo widziałem, że w craftingach jest. A latarka raczej by dawała więcej światła. Przynajmniej oby. Dobra. Oj, tu mam kolejne kładki. Słyszałem kolegę. Ale chodźmy może najpierw tutaj. Są świeczki nadal. Z czaszek, takie jak ja mam w bazie. Oj, to jest kolejne przejście. Kolejny cave tu jest? Jeszcze tamtych nie zwiedziłem. Dobra, chodźmy, może coś znajdziemy ciekawego. Jak to spray, tu są totemy. Kolejne świeczki. Coś jest? Nie, świeczki. Ej, tu są nogi. Dobra, Alina. Co to jest?
To ja mogę... Dobra. Tu są małe, małe kamyszki. Fajnie. Weź to, coś za chwilę kończy. Za chwilę się wkurzę i to dynamit rzucę. I dopiero będzie miał światło. Ej, ja jestem debilem. Tym bardziej. Ale zawód, naprawdę ta flara gówno daje światła. A jak rzucę, to jeszcze da. Co to jest? Co to jest? Jakie bydle! O, jeszcze dziecko. Pal się! Dajcie mi łuk. Dobra, truwające. Zbieram strzały oczywiście. Wydupcaj mi stąd. Bo się dynamitem pozwoli. Jakie to duże! No za to wytrzymałe jest. Zabiłem. Młody. Ej, tu więcej dzieci jest. Co jest? Ja ginę. Dziecko mnie bije. Szybko, bierz leki. Gdzie tu są leki? Tu są. Zjedz. I od razu bierz pochodnie, bo tu nic nie widzę. To są jakieś dzieci. No i elegancko. Żyjesz jeszcze? Nie żyje. Chodźmy zobaczyć te truchło tego bydlaka dużego. Dzień dobry. On ma kilkadziesiąt nóg. Paskudny pancerz. Mam pancerz, nie? Mam! Tylko pancerz nie mogę, ale mogę założyć. Mam pancerz i widzicie na... Dzień dobry. Okej. I widzicie, na różowo się teraz świeci. Serio mi się dopiero co założyłem tę tkaninę, już mi się skończyło. Za chwilę będę na minus tą tkaniną. Dobra, coś tu jest ciekawego. Są nogi. Te dzieci. Ale jak był taki większy przeciwnik, to może będzie coś. Jezu, te dzieci. Chodźmy tam, gdzie były te dzieci. To jest lina. Mały kamień, mały kamień. Komputer. Jaka skrzynka? O, picie tu jest. Ale wolę nie uderzać siekierą, bo mi wtedy się chyba szybciej swajczy. Ej, tu jest jakby coraz bardziej zabudowane.
Ile walizek. A oprócz tego kaseta jest. O, leki, leki, leki. Dobra, pokażcie. Dajcie mi dzidę. Cyk, cyk. Pootwierajmy sobie. A jak już jeden, to wezmę właśnie zjem. Się napiję. Coś ciekawego, tu jest dużo tych dysków. To jest chyba znak, żeby tych wielkich bydlaków bić z tego. Z ładunków wybuchowych. Dobra, dajcie mi jedynkę i nie ma znowu tkanin. Zwariować można dosłownie. Dobra, idziemy dalej. Znaczy, idziemy dalej, cofamy się. Tu coś było? Tak, to był ten chyba skrzynka z dynamitem i z piciem. Tak, i tu dynamit? Nie, puste. Tu mam małą piłkę, mały kamień, nie małą piłkę i tu wejście do góry. Chodźmy może do góry. Zaktualizowana lista rzeczy do wykonania. Tu mam jakąś listę tutaj? Co jest? Ale to długo jest. Znaczy długo. Nie długo jest, tylko długie jest. To ja mam plecak na sobie. Ale nasza postać jest wysportowana, że jak wchodzi bolinie. Dobra, co my tu mamy? Mamy wyjście. Uuu. Dobra, zobaczmy tą. To chyba będzie w naszej książce? Tu, a, jest! Tak, co mamy do zrobienia? Znajdź Timmy'ego. Postaw strukturę obronne. Znajdź sposób na dłuższe nurkowanie. Znajdź zaginionych pasażerów samolotu. Zbadaj mokrą jaskinię, to chyba tamta. I dalej badaj wiszącą jaskinię? Dobra, co tu jeszcze mamy? Rzemiosło, tu mamy informacje, tu mamy przewodnik. I tu notatki. Ej, tu nie ma tych listów przypadkiem? Czy tych rzeczy, co ja znalazłem? Nie, wydawało mi się. Dobra. To ja w sumie, żeby nie wchodzić 15 razy do tego samego cave'a, bym tutaj postawił coś. Bo jak oglądałem The Foresta, to ludzie często mylili, czy to byli, czy nie byli. I nową roślinę dodali mi do tego. Ciekawe jaką. O, nagietek. Dobra, ale my schodzimy jeszcze raz w dół. Z zejściem będzie łatwiej, bo sobie zjadę. I wrócimy się chyba do tego mutanta już. Jezu! Te małe już skaczą.
No, w końcu mogę bić dzieci. Dobra, cofnijmy się może. Czy ja muszę zrobić po prostu taką zwykłą pochodnię? Ej, to ma obrażenia też. Tym mogę bić. Dobra. Tu chyba szliśmy, nie pamiętam, czy tu powinienem iść. Tu chyba szedłem to... Nie, tutaj chyba powinienem iść. Czuję głód. To zjedzmy sobie dwa batony, żeby być pełnym. No, albo mi się wydaje, albo to... To. P, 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 P. Nie, tu jeszcze coś innego. Tak, dobrze, cofamy się teraz. Teraz się cofamy. Dana siekiera chyba większe światło robiło. Chyba się teraz cofamy, już nie pamiętam. Ale ten ogień fajnie wygląda. Ty, bo ja idę teraz do góry, to nie wiem, czy ja dobrze idę. Tak, dobrze idę. To chodźmy. Jezu, te czaszki wystraszyłem. O Jezus Maria. Pal się. I cyk, kijem po ryju. No co, no chodź tu. To taki mądry byłeś? I cyk, i powtóreczka. I jeszcze raz. I ma za swoje. Nie ma takiego straszenia ludzi. I cyk. O Jezus Maria. Ej, ma głowę weź. Czy ja mogę im częściej odrąbywać? Tak. Czy mogę? Łebska bomba. Okej, a tego nie mogę. To tym może bym się tak teraz nie zajmował. Weźmy to, podpalmy i chyba, jeśli dobrze kojarzę, i znowu mi się zbagowało, mogę ich tak podpalić, oni się teraz spalą. A gdzie jest ten drugi koleżka? Tu jest. Sam się debil podpalił. Dobra. Jesteś martwy? Tak. Mam na sobie krew, muszę się obmyć. Gdzie był twój kolega? Dołączysz do niego.
Zadziała to tak, czy nie? Podpalisz się? Chyba nie. Czekajcie, weźmy flarę do ekwipunku, podpalę ją i rzucę tam, zobacz, co tam jest. Na chwilę tutaj większe światło. Tkaniny. Coś, nie, do krzesła, aby. To są tkaniny, dobra, fajnie. Sobie pozbieram. Tu mamy krzesło i kolejne przejście. O, w dół teraz. Dobra. Tu więcej tkanin widzę. I kolejna woda. Tylko tej wody nienawidzę. Kask. Ciekawe, czy mogę ubrać. Nie mogę. Pieniądze. Dobra, tu jest kolejne przejście? Czy po prostu jest taki zamknięty teren? A nie, to flara taka czerwona. Tak, to są dwa przejścia. O Jezu, a tu jest rozwidlenie. Tylko żebym się nie zgubił. Chyba tu mogę iść. Chodźmy na razie może... Tu mam jakiś stół. O! I coś znalazłem. Zabawkę? Chyba tak, zabawkę znalazłem. Głowę. Główkę. Widzę główkę. O, pieniądze, pieniądze. Dobra, stąd chyba przyszedłem. Nie, stąd przyszedłem, dobra. To już najpierw w lewo. To jest... O, mamy tu chłopa. Dzień dobry. To będzie, przetestuję nową dzidę. Zbytnio obrażeń to nie robi. O nie, dobrze. Chodź tu! Widzę cię. Ej, nie wołaj z kolegów tutaj. 1 na 1 robimy. Może ja mam sprzęty, to nie, ale 1 na 1. Dobra. I w dupę. Dobra. Wezmę ich i zrobię z nich sobie jedzenie. A tak na serio po prostu wezmę ognisko, tutaj podpalę. Nie, żeby z nich pancerz. Palą się, palą. Jedzenie? Mogę rybkę sobie smażyć i królika. Dobra, zobaczmy, czy coś tu jest. Tutaj nic nie ma. Jednak ta zapalniczka chujowa jest.
Ty, bo ja za chwilę mam krew na sobie. Mogę się zarazić czymś od nich. Dobra, jest... Tu jest dziura jakaś. I to jest wodospad? Kolejna woda, ja nie chcę wody na razie. Na razie nie. No tu jest za dużo przejść na razie. I za chwilę zgubię. Dobra, chodźmy po te kości. Zjedzmy. Zrobimy pełny głód. I się podpaliłem, jak debil. Ty, tam woda była. Szybko, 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 szybko. W końcu woda się przyda. O, się serio palę. Dobra, więcej światła. Oj, nie dobiegłem nawet do wody. Dobra, dajmy nie liście, tkaniny. Zrobię sobie pancerz, na kolejny mnie nie stać. Bo jak więcej takiego gówna mi wyskoczy jak te wielkie, to ja nie dziękuję. Czy mi się wydaje, że tam coś jest? Jest tu coś. Zapalmy i zobaczmy. Dobra, nie, ja bym się cofnął. Jak nie ma sposobu, żeby nurkować, to nawet mam w questach, żeby znaleźć sposób na nurkowanie. Dobra, tu jest zejście wyżej, to w sumie chodźmy. Ja się za chwilę zgubię jak nic. Coś tu jest? Halo? Tu jest chyba kolejny większy, taki większy obszar. O, mamy jakiś rysunek. Oj, no i se bot, o. Ja takiego samego nie mieliśmy? Okej, chyba nie. Nasz bohater nie chce pokazać. Mamy strój na zmianę. Niestety nie będę już wielkim alfą. To co tu mamy? Alkohol, patyk. Patyk, alkohol, alkohol, patyk. No w takim miejscu powinno coś być. A jest. Kusi mnie, żeby tutaj dynamit wykorzystać. Weź. No bo wygląda trochę jakby inaczej. No bo patrz, tak? Rzućmy. Nic nie stracę. No dynamit stracę. I gówno. Myślałem, że wymyśliłem jakąś ciekawą mechanikę, za na nią wpadłem, a to dupa. Dobra, tu chyba nic nie ma. Żeby zaułek. Chyba tak. Dobra. Czyli nie, czekajcie, a tutaj? Szykujcie się na dłuższy odcinek, bo jednak dzisiaj nie wiem, czy dużo zrobię. Przez te chodzenie. Dobra, tam byłem, to chodźmy może tutaj. Chodźmy, bo nie mam energii. Tu mamy kolejny lakier, ale nie wezmę do ekwipunku. Kaseta 4.
Tu więcej jest kasków. Gdzie mam jakiś tu mam kasetę, ale nie ma chyba żadnego odtwarzacza. Chyba nie. Ale te krople tak walą po uszach. Okej, stąd chyba przyszedłem? Nie. Tak. Dobra, czyli tutaj się chyba już cofamy. Tu wejdziemy i tu będzie ten większy ten. Te, no. Ale tu niestety chyba nie mogę, to muszę tutaj iść. Patyk, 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 patyk. Kolejne patyki nie potrzebuję. Jezus! Nietoperze! Się nie spodziewałem. Spragniony jestem, czekajcie. Ile mam picia? Uuu. Bodzi się. Dobra, gdzie my stąd wyjdziemy? A, ja tu byłem. Tak, tu byłem, to chodźmy może tutaj zobaczyć. Czuję, że jak jest zamknięte, to może coś tutaj będzie. Przynajmniej oby. I mamy linę. Serio? Serio? Naprawdę? Dobra, wróćmy się może tutaj. Bo tam tej jaskini nic nie było. A to chyba też były dwa przejścia. Tak, jest tutaj to niższe jeszcze. To zejdźmy tu. Tam mam pancerz. Fajny, no. Nie widać nawet go. Ale długo zjeżdżam. Oj! Dzień dobry. Ale nóżki. Dobrze, nie jestem stópkarą. Okej, już się wystraszyłem, że Kastenger, bo mi światło zgasło. Uuu. A to... Znalazłem pędzel. I mogę się pomalować i kolejną kartkę. Uuu. Ale mrocznie tu. Taśma, flary, taśma. Picie. Taśma. <gasps> Co to jest? Shigiro! Ale to ma obrażenia. Weź to na chwilę. Że to niby ma być lepsze. Na pewno jest lepsze od tej mojej. Tej. To w sumie wezmę to na trójkę. Walić to moją. Ile dynamitu.
Tu mam lakier, leki, tkaninę, strzały, elegancko. Kaseta, ale nic z nim nie zrobię. Ogólnie mogę coś tu jeszcze zrobić? O, strój będzie na przebranie. Tak. Czekaj. Coś dodali mi tu. Tutaj? O właśnie, to notatek. A poza tym chyba nie wiem. Kusi mnie ten dynamit wykorzystać tutaj. Tutaj idziemy. A liny też nie mogę już wziąć? Czy mogę sobie zrobić? Skóra jelenia. Robię sobie półkłak, żeby wziąć więcej liny. <laughs> Tak, co jeszcze? Dobra, na małe kamienie. Robię. Co jeszcze? <laughs> Rakiety kołczan. Nie stać mnie? No i chyba wszystko. Dobra, no to tak, robimy to. Bierzemy. Podpalamy. I Dobra, leci. Uuu. Nic to nie zrobiło chyba. Także to by było na razie na tyle. W następnym odcinku będziemy jeszcze nadal zwiedzać te jaskinie. Także do usłyszenia. Ja byłem Jakubmalpa05, to był The Forest. Na razie i cześć.